Cześć, mam na imię Kasia, w Nutricia pracuję od pięciu lat, obecnie na stanowisku starszego specjalisty do spraw personalnych. Zajmuję się tak zwanym twardym H R-em, czyli administracją personalną. Moją pasją są skoki spadochronowe, dają mi poczucie wolności, możliwość spojrzenia na świat z innej perspektywy, a też uczą troszkę cierpliwości. Do tej pory w swoim życiu stawiałam dosyć mocną granicę między życiem prywatnym a życiem zawodowym. Praca to miejsce, gdzie przychodzę, jestem profesjonalistą, wychodzę i wtedy zaczyna się życie. W Nutricia, dzięki panującej tu atmosferze i wspaniałym ludziom, którzy tę atmosferę tworzą, e, przyszło mi do głowy, że może warto byłoby połączyć, e, pracę i pasję. Zaczęłam od angażowania się w programy wolontariackie. Obecnie koordynuję program Wolontariusze Hope dla całej Nutricia i dziś już wiem, że to jest właśnie droga, którą chciałabym iść dalej.